Tam, przepraszam tego, przepraszam, o, dzień dobry, znaczy tego, pochwalony. Musi brat to zobaczyć, jak to się nazywa, uratowałem go z niechybnej śmierci od tych rąk barbarzyńców, no.
Przecież to Chrystus.
No, we własnej osobie Chrystus. To ile?
Co ile?
No, ile brat da za tego Pana Chrystusa? A, i musi brat obiecać, że gdzie on tam pójdzie, to będzie jemu dobrze.
A ile pan chce?
No wie pan, brat, to jest bardzo cenna figurka i ja mam rodzinę na utrzymaniu, a od trzech dni już nie miałem żadnego y, na, napoju w ustach. I pięćdziesiąt złotych i Pan Jezus jest pana bratem.
Brat! Ja jestem brat Albert. A co do pięćdziesięciu złotych, to chyba przesada. Ten Jezus nie jest wart nawet pięciu złotych. Jest najbardziej brzydki, jakiego widziałem. Brudny, bez twarzy, nic nie jest wart. Dam panu piętnaście złotych i na tym koniec.
Dobrze, niech będzie tego. Dziękuję. Pochwalony tego.
Nareszcie jesteś w domu, Chrystusie połamany. Tu będziesz bezpieczny. Wybacz mi, że tak bardzo podkreślałem twoje braki, ale rzeczywiście ubytków masz sporo. Ktoś ciebie nieźle urządził. Ale obiecuję tobie, że znajdę dobrego majstra, który ci wszystko dorobi. Dorobi nowe ręce, nowe nogi, nową twarz. Znajdę dla ciebie najlepszego majstra. On da ci nowe życie.
Dlaczego tak troszczysz się o moje nogi? Czy nie wiesz, że dobrowolnie oddałem je pewnemu mężczyźnie, ojcu rodziny, który od lat miał swoje sparaliżowane? Jego dzieci i żona modlili się do mnie i prosili, abym uczynił cud i uzdrowił nogi ich ojca i męża. I dałem mu, jeśli mi je zrobisz, to ten ojciec, który już się cieszy zdrowiem i pracą, znowu pogrąży siebie i rodzinę w cierpieniu i biedzie.
Co tu się dzieje? Co to za głos? Czy to jest możliwe, żebyś to ty, Jezus, tej połamanej figurki przemówił? Czy to jest prawdą, co przed chwilą powiedziałeś? Jezu, jeśli tak, to nie wiedziałem, że aż taką cenę płacisz za spełnienie naszych próśb.
Jednakże nie masz też obu ramion. Czyżbyś również komuś je dał? Komu?
W tej chwili jedno moje ramię użyczyłem robotnikowi w fabryce, który nieco osłabł przy noszeniu ciężarów. Drugie moje ramię dałem pewnemu chirurgowi, któremu omdlały ręce przy operowaniu małego chłopca. Nie zobaczysz moich ramion, bo już na noc są zarezerwowane dla chorych w szpitalach, aby ocierać im pot z czoła, gdy cierpieć będą w gorączce, aby podnieść im kołdrę, gdy pielęgniarce ze zmęczenia będą opadały ręce. Nad ranem moje ramiona też będą zajęte, aby przytulić osierocone dzieci, osamotnione matki.
Zrozumiałem Ciebie, Jezu, i współczuję Tobie. Jeśli nie dam Ci silnych ramion z drewna dębowego, to nie wytrzymasz.
Głupcze! Nie chcę rąk z drewna! Potrzebne mi są żywe ramiona i żywe ręce, ręce z ciała.
Z ciała?
Tak, chcę, abyś ty był moim ramieniem, abyś mi zastąpił ręce, bo moje już mdleją, a ludzi potrzebujących pomocy coraz więcej.
Ja? Moje ręce? Jeżeli taka Twoja wola, ale nie masz też krzyża. Trudno jakoś sobie Ciebie wyobrazić bez krzyża. Jakiś nikczemnik zerwał Ciebie z krzyża. Dam ogłoszenie w gazecie, że poszukuję krzyża na Twój wymiar. Będzie Ci wygodniej. Nie martw się, to będzie stary krzyż. Wiem, że lubisz nowych, eleganckich, błyszczących.
Czy mogę zadać ci pytanie?
Tak, oczywiście. Pytaj, panie.
Czy ty masz swój krzyż? Czy masz krzyż swojego życia?
Tak, panie. Mam swój krzyż. Mam krzyż swojego zakonnego życia. Przecież wiesz o tym, panie.
Mówisz, że masz, ale ja jego nie widzę. Gdzie go masz? Na plecach? Nie widzę. Na ramionach? Nie widzę. Może trzymasz go w ręku? Nie widzę. Czy znasz kogoś, kto ma również swój krzyż, choć go nie widać?
Tak, panie. Znam wielu ludzi, którzy niosą swój krzyż, choć samego krzyża nikt nie widzi.
Krzyż dźwiga każdy człowiek, mały lub duży, młody lub stary, chociaż tego krzyża nie widać. Czy wiesz, że wszystkie wasze krzyże są moim krzyżem? To ja dźwigam te wasze krzyże, których nie widać. Jeśli chcesz, żebym mógł odpocząć, to weź krzyż swojego brata na swoje ramiona. Pomagajcie sobie nawzajem dźwigać ciężary waszych krzyży. Wtedy mi pomagacie. Zapamiętaj, miłość to krzyż, a krzyż to miłość. Kto odrzuca krzyż, odrzuca miłość, odrzuca mnie.
Współczuję Ci, Chryste. Dziękuję Ci za naukę o krzyżu, za mądrość krzyża. Lecz, Panie, nie masz też twarzy. Dlaczego? Czy ktoś nie mógł wytrzymać Twojego spojrzenia? Odrąbano Ci twarz, Panie. Wiem, że nie zgodzisz się, abym dał Ci zrobić piękną twarz. Lecz tylko pozwól, że wyobrażę sobie Twoją twarz. Twarz królewską, doskonałą.
Zamilcz wreszcie! Przypominasz mi szatana, który kusił na pustyni. Czy nie rozumiesz, że moją jedyną twarzą jest twarz każdego człowieka? Chciałeś mi dać twarz piękną, na którą przyjemnie się patrzy. Czy umiałbyś zobaczyć moją twarz w twarzy znieważonej kobiety, upokorzonego mężczyzny? Czy widząc ich, nie patrzyłbyś na nich z obrzydzeniem? Otwórz szerzej oczy, patrz sercem.
Jezusie, wróciłem do Ciebie. Nie zaniosłem tych pieniędzy do domu. Kupiłem wódkę. Jestem, jestem skończony. Nie masz twarzy, nie masz oczu, a patrzysz na mnie tak, że aż w środku czuje mi się gorąco. Czego ty chcesz ode mnie? Widzisz, że niszczę nie tylko swoje życie, ale życie swojej żony, swojego syna i wielu innych ludzi. O Jezu! Zaczynam wszystko rozumieć. To nie ty mnie, to nie ja ciebie odnalazłem, tylko ty mnie napotkałeś. Ale po co?
Czuję, że chcesz mnie uwolnić z tego bagna. Z bagna mojego życia, z bagna alkoholizmu. Przecież syn marnotrawny też wrócił do swego ojca. A on mu przebaczył. Ja też muszę, Jezu, pomóż mi, ratuj mnie!
Jak to się stało? Gdzie mój Jezus połamany? Ukradziono mi Chrystusa! Przecież to moja własność. Współczuję ci, Chryste. Może ktoś ciebie źle traktuje w tej chwili.
Dzień dobry.
Jak śmiałeś się dopuścić takiego czynu? Zresztą wystarczy spojrzeć i wszystko jest jasne. Dziecko, coś ciebie wyrośnie. Zostaw moją własność i zmykaj prędko, póki nie wezwałem policji. Widzę, Chrystusie połamany, że będę musiał zamknąć cię na klucz, żeby nikt więcej ciebie nie pożyczył. Co za bezczelność.
Ty nic nie zrozumiałeś z tego, co się stało.
Pochwalasz przywłaszczanie sobie cudzej własności?
Ja nie jestem twoją własnością. Chcę iść do tych domów, do tych rodzin, do tych ludzi, do których nikt nie chodzi, których wszyscy omijają. Nikt nie może mieć Chrystusa wyłącznie dla siebie. Ja znalazłem Ciebie po to, abyś Ty dawał mnie wszystkim. Nie zamykaj drzwi i nie pilnuj mnie. Ci, którzy mnie potrzebują, wstydzą się przychodzić, kiedy ktoś mnie pilnuje. Czy myślisz, że ja sobie z nimi nie poradzę?
Z kim, bracie Albercie, tak rozmawiasz?
Michał, ty tutaj? Przecież odkąd...
Tak, wiem. Odkąd straciłem wzrok, straciłem również chęć i odwagę obcowania ze światem ludzi. Ale od niedawna wszystko uległo zmianie. Otóż poznałem cudowną osobę, bardzo serdeczną i otwartą, która nauczyła mnie patrzeć na świat nieco inaczej. Mówi o sobie, że jest postrachem dla ludzi, że nie ma przyjaciół i że nikt jej nie rozumie. To tak jak ja. Ale dzięki przyjacielskiemu wsparciu Szymona odnalazłem się i mam ogromny apetyt na życie.
Bardzo miło to słyszeć. Wspaniała wiadomość. Mam nadzieję, że poznam twojego uzdrowiciela.
Oczywiście, za chwilę do nas dołączy. Zresztą to była jego inicjatywa, aby mnie tu przyprowadzić.
Chcę podziękować Chrystusowi połamanemu za ocalenie mnie i wyprowadzenie z ciemności. Bracie Albercie, to właśnie Szymon, miłośnik literatury pięknej, zagorzały miłośnik fotografii, również mistrzowsko gra na pianinie. Coś mi się zdaje, że brat jest nieco zaskoczony.
Szczęść Boże, my się już poznaliśmy. Nie zdążyłem tylko wytłumaczyć, że tamtej nocy Chrystusa połamanego zabrał mój ojciec. On jest alkoholikiem, ale nagle wszystko się zmieniło. Ojciec przestał pić i wrócił do pracy. Trzymając w ręku figurkę, powiedział do mnie i mamie, że nigdy więcej już nas nie skrzywdzi. Mówił już to wcześniej, ale po tygodniu wracał do swoich kumpeli, wódki. Ale tym razem jest inaczej. Mama zawsze mówiła, że trzeba się modlić. I tylko ona miała fundamentalną wiarę i nadzieję. A ja się nie modliłem i nie wierzyłem. Chciałbym przeprosić i podziękować Chrystusowi połamanemu za ocalenie ludzkiej twarzy Ojca.
Jezu, wybacz, wybacz, że tak długo nie mogłem Ciebie pojąć. Nareszcie zrozumiałem, że to my mamy być tymi częściami. Lecz czy wystarczy nam odwagi, abyśmy Ci je zastąpili?
Tak, wszyscy ludzie powinni być moimi rękoma i nogami. Potrzeba mi wielu rąk, które obronią słabych, które otrą łzy płaczącym, pomogą podźwignąć się z upadku. Staniecie się moimi ramionami, gdy swoje ręce przyjaźnie wyciągniecie do swoich wrogów, gdy wysłuchacie potrzebującego, pocieszycie strapionego. Ty chciałbyś, aby artysta wyrzeźbił mi silne dębowe ramiona, a ja chciałbym, abyście sami stali się tymi artystami, którzy użyczą swoich żywych ramion każdemu, kto będzie ich potrzebował. Proszę was, czy słyszycie moje wołanie?